Siemano, cześć, dzisiaj pokażę Wam plugin na synchronizację TikToka z Minecraftem. Plugin będziecie mogli pobrać na naszym Discordzie. Do poprawnego działania będzie potrzebna dodatkowe oprogramowanie napisane w JavaScriptie, które również będziecie mogli znaleźć na naszym Discordzie. A więc tak, po odpaleniu naszego serwera musimy przenieść nasz plugin do folderu plugins oraz wejść w C M D i wpisać N P M i w folderze e, tym z JavaScriptem. Ja tego nie będę wpisywał, ponieważ już to zrobiłem wcześniej. Następnie wpisujemy node app kropka J S. I to jest zupełnie na razie wszystko. Wpisujemy komendę T T, czyli komendę główną, i możemy zobaczyć, jaką wersję ma plugin, kto jest autorem pluginu, jak się plugin nazywa. Możemy zarejestrować się jako streamer, odrejestrować się, rozpocząć stream, zakończyć stream, zobaczyć informacje na temat streama. Mamy dostęp do tak zwanych magicznych skrzyń i zobaczyć listę streamerów. W tym momencie ja wpiszę T T register, zarejestruję się jako streamer i muszę podać, tak jak tutaj jest TikTok name, czyli nazwa nasza z TikToka. Ja sobie wybrałem tę osobę z TikToka i podaję jej nick. Teraz, aby rozpocząć synchronizację czatu i giftów, wpisuję komendę T T start. Trwa łączenie ze streamem, chwilę musimy poczekać. Dostaliśmy OK i w tym momencie już czat zaczyna się pomału synchronizować. Tutaj już mamy, że został wysłany jakiś gift. Zobaczmy. Faktycznie się te gifty tutaj wysyłają i czat faktycznie się synchronizuje. Możecie śmiało sobie zobaczyć. Jest co prawda lekkie opóźnienie, ale tutaj nic na ten temat nie można zrobić. Jest ono jak, naj, jak najmniejsze, jak najmniej się dało. Takie jest to opóźnienie. No, title może być wysyłane lub wiadomość na czacie, jeśli chodzi o gifty. Oraz wszystkie nagrody za gifty możecie skonfigurować w pluginie. Wpiszmy sobie T T i możemy tak. Możemy sprawdzić listę streamerów. Aktualnie streamuje jedna osoba i jestem to ja. Plugin posiada dodatkowo placeholdery, które będziecie mogli zobaczyć w dokumentacji e, pluginu. Możemy zakończyć transmisję wpisując T T stop ewentualnie. Jeszcze raz możecie zerknąć, że faktycznie czat nam się w stu procentach synchronizuje. Ktoś wysłał różę, a więc wykonała się przykładowa komenda. Można to zmienić w konfiguracji pluginu. W tym momencie ja wpiszę T T stop i zatrzymałem swój stream i zostałem pomyślnie odrejestrowany. Więc już wiadomości się w żaden sposób nie synchronizują. Plugin wydaje się stosunkowo dość prosty, niemniej ma on bardzo dużo możliwości, aż cztery pliki konfiguracyjne. Po więcej informacji możecie zobaczyć na tej dokumentacji pluginu. Plugin będzie stale aktualizowany. Pokażę Wam jeszcze te pliki konfiguracyjne.
A więc tak, plik config I M L, możemy tutaj zaznaczyć opcję debuga, czyli dodatkowe wiadomości w konsoli bądź na czacie. Możemy ustawić, czy chcemy wiadomości o giftach na czacie lub poprzez title. Plik gifts, gdzie możemy określić, jakie akcje, czynności lub komendy mają być wykonywane, gdy ktoś wyśle nam danego gifta. Plik settings, gdzie możemy ustawić adres naszego serwera w JavaScriptie. Nie mylcie tego z serwerem Minecraft. No i port. Jeśli będziecie ustawiać serwer na localhoście, nie musicie nic zupełnie tutaj zmieniać. Oraz plik chest items, gdzie można sobie ustawić tak zwane magiczne skrzynie.